Witam serdecznie na 14. lekcji, w trakcie której potrenujemy uderzenia flap i przypomnimy sobie część shimshamową. Zaczynamy! Jak pamiętamy, na lekcji 13 skończyliśmy uderzeniem stomp. I właśnie dlatego, ponieważ prawa noga będzie zaczynała uderzać flap, tak? I teraz to jest ten moment, byśmy potrenowali uderzenie flap samo w sobie. Czyli zobaczcie, muszę wskoczyć na flap, uderzam brush step. Tak? Idę brush step, brush step, brush step, brush step. Chodźcie ze mną. Wszystko dzieje się na pół palca. Okay. Zobaczcie, nie zapomnijcie o kolanach, które podrywają się do góry, do góry. Tak? Nie robimy tego. Tak? Nie robimy skip C, tylko robimy skip up. Ok. Spróbujmy zwolnić trochę i zagęścić, czyli będziemy uderzać flap, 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 flap. I bardzo ważne są przy tym kolana, żeby nie zabierać nóg do tyłu, a kolanem lekko do góry. Chodź ze mną, prawa noga. Przemieszczanie się może ułatwić trochę pracę, dlatego spróbujmy iść do przodu i dookoła, tak jak nam pozwala na to nasza przestrzeń. 5, 6, 7 i flap. Kolana do góry, a ciężarem ciała przyciskam step, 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 brush step. Akcent jest na step, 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 step. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Ok. Czyli jeszcze raz. Muszę wskoczyć na step po brushu od razu, czyli robię tika, tak? Tika, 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 tika. Proszę, dbajcie o to, aby dokładnie był ten akcent. Tika, tika, żeby nie było tika, tika, tak? Nie chcemy tego. Nie chcemy tika, tika. Chcemy tika, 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 tak? Tika, tika, tika. Wspaniale. Spróbujmy wyjątkowo włączyć już w tym momencie nasz swingowy timing i postepować troszkę flapów, potrenować je, tak? Żeby spróbować przyzwyczaić się do tego ruchu. Zaczynamy. Zaczynam prawą nogą. 5, 6, 5, 6, 7 i tika. Kolana do góry. Tak, to musi trochę kosztować. Ze mnie już cieknie. Jeszcze. Tika, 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 tika. 5, 6, 5, 6, 7, stop. Wspaniale. Mam nadzieję, że poradziliście sobie z flapami. Natomiast informacja do osób, które nigdy wcześniej nie robiły tego ćwiczenia. Nie martwcie się, mówiłem, to jest jak jazda na rowerze. Trenujcie, w pewnym momencie po prostu samo zaskoczy i już będzie wychodzić do końca świata. A teraz przejdźmy do naszego właściwego rytmu. A rytm będzie się miał następująco. Tika, tika, pa, tika, tika, pa, ka, ta, tika, pa, ta, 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 tika. Czyli mam flap, flap, stomp, flap. Tak? Zobaczcie, idę flap, flap, stomp, flap. Tak? I to jest nasza czwóreczka. Jeszcze raz mam flap, flap, stomp, flap. Od prawej, wolno. Flap, flap, stomp, flap.
Pamiętajcie o tym, że flap składa się z brush i step, a step to jest przeniesienie ciężaru ciała, więc jeżeli mówię flap, mam na myśli przeniesienie ciężaru ciała. Nie zostaję na nodze, tak, tylko przenoszę, jakby wchodzę albo wskakuję, w zależności od tempa i dynamiki. Uwaga, prawa noga, parę razy. Flap, flap, stomp, flap. Flap, flap, stomp, flap. Flap, flap, stomp, flap. Ostatni. W takim razie zobaczcie, jak zaczynamy od prawej nogi i kończymy, to lewa noga jest w górze. W takim razie robimy to samo od lewej nogi. Flap, flap, stomp, flap. Lewa noga. Wolno. Flap, flap, stomp, flap. Ostatni. Spróbujmy w tym momencie połączyć prawą nogę z lewą i po prostu cały czas trzymać ten rytm. 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap, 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 stomp. I prawa. Uwaga, wolno. 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap i lewa. I prawa.
Czyli tak naprawdę jestem cały czas, balansuję ciężarem ciała z prawej nogi na lewą. To może sprawić najwięcej trudności, bo jak dobrze wiemy, stepowanie tak naprawdę to jest umiejętność przenoszenia ciężaru ciała. Dlatego nie będzie mnie dziwił fakt, że sprawia Wam trudność to ćwiczenie, ale spróbujmy trochę poćwiczyć dookoła, wolno, cały czas, zaczynając od prawej nogi przez lewą, mamy ciągle te same uderzenia. 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap i lewą. I idę. Starajcie się na początku połączyć wszystko. Zróbmy jeszcze wolniej. 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap, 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 stomp. Ostatni. Spróbujmy w takim razie wykonać to ćwiczenie do naszego swingowego bitu 120 beats per minute. I będę szedł dookoła. Chodźcie ze mną. 5, 6, 5, 6, 7 i... Uwaga, jeszcze raz. Zaczynamy lewą nogą. 5, 6, 5, 6, 7 i...
Flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, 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 stomp, flap. Są to ćwiczenia bardzo fajne, jeśli chodzi o przemieszczanie się, pokonywanie przestrzeni, no i oczywiście uderzenie flap, a jednocześnie zwróćcie uwagę na melodię, która bardzo fajnie siedzi w swingowej muzyce. Zajmijmy się teraz formą części choreografii, którą przewidziałem na tę lekcję. W takim razie skończyłem na stomp ostatnią lekcję. Pamiętacie? Shuffle step heel stomp. Skończyłem. I teraz idę do boku, lekko do przekątnej, do boku na flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, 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 stomp, flap, stomp, stomp, back step, stomp, back step. Tak? Czyli uderzam od prawej nogi trzy razy. Flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, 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 stomp, flap. Tak? Uderzyłem trzy razy, czyli prawa, lewa, prawa. I teraz mamy zakończenie z shimshama, które już znacie. Stamp, stamp, back step, stamp, back step. Tak? Jeszcze raz to zakończenie od lewej nogi. Lewa. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Czyli uderzamy od prawej nogi trzy razy prawa, lewa, prawa i od lewej stamp, stamp, back step, stamp, back step. 5, 6, 7, prawa, raz. 5, 6, 7 i 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, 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 stomp, flap, stomp, stomp, back step, stomp, back step. Flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, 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 stomp, flap, lewa. Ostatni raz.
Zwróćcie uwagę, zrobiłem stamp, stamp, back step, stamp, back step. I jestem na prawej nodze, a lewa noga jest przygotowana do tego, żeby uderzyć wszystko dokładnie tak samo, ale od lewej nogi. 5, 6, 7 i flap, flap, stomp, flap. I prawa. I znowu lewa. I od prawej. Tak? Część shimshamową mamy od prawej. 5, 6, 7, prawa, raz. 5, 6, 7 i para, i ta, ta, i ta. Czyli idę od lewej nogi. Flap, flap, stomp. Flap, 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 stomp. Flap, flap, stomp, flap, prawa, lewa, tak? Mam przez prawą i lewą. 5, 6, 7 i. I dwa razy wolniej. Prawa. Spróbujmy w takim razie wolno połączyć prawą stronę z lewą stroną. Uwaga. Zaczynam. To jest moja pozycja wyjściowa, ponieważ kończyłem ostatnio shuffle step heel stomp. I idę. 5, 6, 7 i. Flap, flap, stomp, flap, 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 stomp, flap, lewa. I flap, flap, stomp, flap, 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 stomp. Flap, flap, stomp, flap, prawa.
Nadszedł moment, aby włączyć nasz swingowy beat 120 beats per minute i poćwiczyć całą technikę, którą poznaliśmy na tej lekcji. Prawa, 5, 6, 5, 6, 7 i 5, 6, 5, 6, 7 i ostatni raz. 5, 6, 5, 6, 7 i zapraszam Was bardzo serdecznie do odtańczenia całej choreografii od początku do momentu, w którym się znajdujemy. Trzymam za Was kciuki. Zaczynamy!
Dziękuję Wam bardzo. Lekcja 14 dobiegła końca. Trenujcie, trzymam za Was kciuki, pamiętajcie i do zobaczenia na kolejnej lekcji, w której poznamy już prawie do końca choreografię. Zostało nam raptem półtorej techniki. Do zobaczenia!